Ej, dobra. Strzelam cały blok. Echo leci po osiedlu, mój gang jak Glock. Każdy wers to cios bez bredni. Nie gram w kotkę, tu nie ma litości. Jak wchodzę na beat, robi się głośniej niż w nocy. Ej. Ej. Wychowany między blokiem a mrokiem, ej. Na podwórku cisza, ale w oczach ogień. Nie pytaj o plany, bo my robimy ruch. Jak mówię, że lecę, to nie chodzi o stół, bratku. Ej, patrzę na miasto jak snajper na cel. Wow, każdy dzień to walka, każdy wers to strzał w łeb. Strzał w łeb. Tu nie ma snu, tylko chaos i bity, prawda boli bardziej niż ulica po bitwie. Po bitwie. Strzelam cały blok. Echo leci po osiedlu, mój gang jak Glock. Każdy wers to cios bez bredni. Nie gram w kotkę, tu nie ma litości. Jak wchodzę na beat, robi się głośniej niż w nocy. Ej. Ej. Strzelam wersami, jakbym miał magazynek. Każde słowo celne, jakbym nosił celownik. Wchodzę na beat, nie pytam, kto tu rządzi, ej, bo wiem, że każdy z nich na moim tle się błądzi, ej. Wow, ej. Dziś to fejmu chcę lojalności, respekt, ej. Za blokiem nie stoi tylko beton, tu żyją serca, ej. W kieszeni zero, ale w duszy milion, dlatego każdy wers wypuszczam jak z pitbulla, ej. Wow, jak z pitbulla. Strzelam cały blok. Echo leci po osiedlu, mój gang jak Glock. Każdy wers to cios bez bredni. Nie gram w kotkę, tu nie ma litości. Jak wchodzę na beat, robi się głośniej niż w nocy. Nie śpię myśli jak kulewka może, ej. Każdy wers jak wyrok, nie mów mi o pokorze, ej. Tu nie ma bajek, to nie Netflix, brat. Jak padają strzały, to nie dźwięk z gier, to fakt. Yeah, to fakt, ej. Dla moich ludzi strzelam bez wahania. Na scenie sam jak wilk. Bez ujadania nie szukam problemu, ale nie uciekam, bo kiedy trzeba, potrafię lecieć jak beczka. Ej, ej.
Strzelam cały blok. Echo leci po osiedlu, mój gang jak Glock. Każdy wers to cios bez bredni. Nie gram w kotkę, tu nie ma litości. Jak wchodzę na beat, robi się głośniej niż w nocy. Strzelam cały blok. Echo leci po osiedlu, mój gang jak Glock. Każdy wers to cios bez bredni. Nie gram w kotkę, tu nie ma litości. Jak wchodzę na beat, robi się głośniej niż w nocy. Ej, mocno! <laughs>